Dobra, idź.
Tutaj właśnie kolejny węgiel. Tutaj właśnie właśnie tego góry. Można strzelać właśnie z otwartej, tutaj na pewno będzie.
Ciężkie?
Co to jest to zielone?
To zielone to jest po prostu lek. On wyrasta właśnie tylko w tych miejscach, gdzie jest po prostu światło, gdzie jest światło.
To jest też.
O kurde.
Gdy górnicy tutaj nie wchodzili, wtedy tego mchu po prostu nie było. Oni mogli tutaj węgla
Weź se mocno.
Dobra, idź.
dodatkowo, no i po prostu warunki sprzyjają.
Jaka ciężka.
Zostało cały rok ta sama temperatura, około ośmiu stopni.
Wąsko.
Dzisiaj doprowadził. Tak. Minimalnie możemy się przesunąć osoby z tyłu, tak aby konik po prostu mógł tutaj dotrzeć. Tam też w przejściu jest dosyć nisko, także żeby nikt nie musiał się schylać. Doskonale. Moi drodzy, dotarliśmy do tak naprawdę kluczowego miejsca w sztolni ochrowej. Jest to szyb, który jest zalany wodą gruntową, no i oczywiście niespecjalnie. Woda po prostu tutaj bardzo szybko napływa. Gdy górnicy w roku dwa tysiące dwunastym wypompowali właśnie stąd wodę, żeby zobaczyć, co na dnie się znajdowało, okazało się, że po dwóch dniach ten szyb był zalany do połowy znowu, a ma on czternaście metrów.